O, to jest piękne.
Cześć, z tej strony Super Hexagon i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, zobaczcie, Ewron
Lepszego w Polsce budowania.
komentował mój film.
Jeżeli nie wierzycie,
Zobaczcie, a w ogóle zostałem
nie wiedziałem o tym.
obiektem śmiechu tak naprawdę, ale kto się z siebie nie śmieje, to
Czemu jak ja na przyjemny?
Patrzcie.
słuchajcie.
Okej. Będzie. Patrzcie. Czekajcie. Będzie na pewno. Pingwin Hycel.
I co?
I co? I co?
<laughs>
I co?
Hycel.
I co?
Patrzcie, ile fragów. I on tutaj zginął.
Pa ile fragów? 1, 2, 3, 4, 5. Tak o.
Teraz spróbuję znaleźć siebie.
I co?
Nie no, to było jak byłem jeszcze taki młodszy.
Był.
Nie fake.
Nie fake.
I tutaj miałem jedyną likwidację. Tutaj. Czekajcie.
Właśnie tak mniej więcej wtedy jeszcze nie umiałem za bardzo nagrywać.
Rozgrywka.
Powiem wam, przeżywałem to trochę, bo jednak pierwszy raz zabiłem pro playera.
Pokażę wam tak.
Pokażę wam 6 minut.
W ogóle tak się zdziwiłem. Będę, jak tu się zbliża do likwidacji, będę wam przewijał. Hycel versus ja, Hycel versus ja. Ja zabiłem Hycela. Dalej w to nie wierzę.
Jezus, jak on to zrobił. Hycel chyba ma jedyną śmierć w tej grze.
Po prostu jestem podłamany. Jak to możliwe?
Od not Heksagona.
<laughs> Ale szczerze jestem zadziwiony,
I umarł. Hycela zabił.
No Hexagon.
że tak duży twórca,
Hexagon.
Kopiemy.
on jeszcze wcześniej powiedział, że on co oglądał.
Wiemy.
Tutaj był granatnik, co nie?
On już pamięta całą grę. Tu był granatnik czat.
Kewa dużego. Mi się nigdzie nie śpieszyło.
Kewik duży. Nie, nie, nie. Najlepsze to
Właśnie nie widziałem jeszcze tych komentarzy.
Trwał
Hycel, Pog, mistrz deklinacji.
Zobaczcie, że on tutaj zginął, nie? Bo jest iksik. Ale i tak jeszcze z jakieś 3 minuty leciała ta gra, bo chyba się podniecał za bardzo.
Hycela jeszcze nie ma. Tego co
Co za komentator, Hexagon Izak.
To włączyło później.
Kurde, fajnie, że ludzie tak pisali.
Faza 1 replay.
A teraz oglądajcie ze mną. I patrzcie, najpierw granatnik, teraz RPG. I myślę, że Hexagon to przypadek wybuchowy tryb.
Hexagon lepszy od Izaka.
To nieprawda.
Słyszycie? Jestem lepszy od Izaka XD. W komentator.
To jest sztucer. Ale to, co się tam odwaliło w dalszej części, to był taki sztos.
Już pamięta cały mecz czat. Ta analiza.
Ja zabiłem Hycela. Ja dalej w to nie wierzę.
Hycela zabił Czajce.
Będę powtarzał przez cały dzisiejszy film, że ja zabiłem Hycela. I to jest po prostu nic
Hycela zabił.
Hycela zabiłem, no. <laughs> W ogóle nie znałem do końca tego twórcy, dopiero
jak ja.
Zabił Hycela.
oglądałem wtedy początki typowego Fortnite'a, nie? Czekajcie. O, w ogóle były wtedy początki mojego oglądania typowego Fortnite'a i wtedy w ogóle poznałem Hycela, a nie wiedziałem, że to się tak mówi. I dlatego mówiłem Hycela ciągle.
Tutaj łatowałem pada.
Ja musiałem sobie to wszystko przełożyć. Wiecie, dla mnie bardzo ważna jest taktyka. Czekajcie, przewinę to trochę.
No jego bardzo ważna jest taktyka.
<laughs>
Tutaj.
W tym domku obok zaraz będzie.
Już tylko 10 minut jest w jednym domku.
XD.
Nie ma jeszcze obok nas Hycel. Hycela jeszcze nie ma. Ale on będzie.
Będzie.
Może już jest, może już się go dało uchwycić. Nie, jest nas trzech.
Ja tam na parkingu. Pik, pik.
Na parkingu grane.
I patrzcie.
Czekajcie, bo kolega napisał pewnie z jakimiś gratulacjami, jakieś kwiaty wysłał pewnie.
XD.
Generalnie Hycel ma jedną śmierć w swojej karierze i to jest właśnie not Hexagon.
Nie no, beka to jest.
Ojejku, ja sam już nie wiem. Przewinę tak trochę.
XD, nie?
Dobra, mamy skrzynię.
Mamy skrzynię, duża kewa, nie brałem.
Taki lód, w ogóle kozak.
To jest taki lód.
I patrzcie.
<laughs> Taki luz.
Pa.
I patrzcie. I to jest
Pa. Pa.
Kinguin Hycel.
Kinguin Hycel jest, tak o.
Patrzmy teraz na jego akcję. Jestem jakby co tutaj. Patrzcie. To jest
On jeszcze na początku mówił, że on to dzisiaj oglądał i aż nam to i aż temu czatu to pokaże, nie?
Tak o.
Patrzcie na to.
Pana to.
Hycel bierze broń, ktoś go taranem raszuje i on tego kogoś zabije, nie? Ja tu ciągle celuję.
Ale not Hexagon!
Hycel
Na spokojnie. Najważniejsza jest taktyka dla niego. To jest jego RPG. Przeleciał na Tilted Towers.
Nie mam co zrobić. Hycel biega mi po dachu. Walczy z tym typem. On ma już...
Ewron to po prostu ma talent komentowania, nie?
To nie jest żaden fake. Widzicie?
Powinien robić i te parodie jakieś.
Patrzcie. I teraz ja tu jestem. Walczę z Hycelem. Czekajcie, nie, bo się coś... Ja miałem rozgrywkę. Patrzcie. Hycel się buduje. Hycel się buduje. To ja. To ja. I zabiłem Hycela. Przepraszam jeszcze raz cofnę.
Patrzcie.
Patrzcie, to ja versus Hycel. Ja versus Hycel. Dostał hita. Patrzcie.
Chyba Hycel versus 4 osoby.
Kozak. Ja tu biegam. I z góry tak jak Leszek porobiłem Hycela.
Przepraszam, co?
Nawet on się zdziwił.
I z góry tak jak Leszek porobiłem. I z góry tak jak Leszek porobiłem Hycela. I to był Kinguin Hycel. To nie
<laughs> Aż się zesrał.
Mogę wam jeszcze cofnąć.
Z góry tak jak Leszek, nie?
Tu nawalał.
Tu nawalał.
Hycel. Teraz z perspektywy Hycela, patrzcie. On się buduje i ja mu tu wskakuję. Gracz Kinguin Hycel wyeliminowany. Jeszcze raz wam to mogę cofnąć. Czekajcie. Pauza.
Lepszy.
Pauza, pauza.
XD, nie?
Lepszy.
Patrzcie jeszcze.
Nie wierzyłem, nawet nie wiedziałem, że on to skomentował. Dopiero tyle komentarzy mi przyszło, nie?
Gracz Kinguin Hycel wyeliminowany.
Widzicie?
Ja jeszcze nie jestem przekonany, musisz jeszcze raz pokazać.
Także ja bym chciał, żeby tu było bardzo dużo łapek w górę, bo to jest kozak, to co się teraz stało.
<laughs>
Zapraszam was do łapkowania, subskrybowania.
O, komentuję, totalny szef.
Pingwin Hycel, kurde. Dalej w to nie wierzę.
Tak było, tak było. Tak było. Tak było. Czekajcie, muszę wam jeszcze pokazać. Bo w ogóle
Nie, ja nie wierzę we Ewron, tylko zobaczmy, czy jacyś duży youtuberzy się wypowiedzieli pod moim filmem. Będzie pewnie dużo hejtów. Zobaczmy. A nie no, naprawdę. Ewron <laughs> odwalił swoje. Dzięki, Ewron. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś odwiedzisz mój kanał. No, 2000 ponad.
Z strony Super Hexagon i chcę wam dzisiaj coś powiedzieć.
No jest Ewron.
Najlepszego w Polsce budowanie Kinguin Hycela.
Totalny szef.
Jeżeli
Gratulacje.
pierwsze spotkałem go, przy czym się nie wiedziałem w ogóle. Poleciał tak samo jak ja na przyjemny. No patrzcie.
O, Dew.
On, szukamy go.
Szefostwo w czystej postaci. To jest Dew.
Okej, będzie. Patrzcie.
Serio, to jest Dew.
Będzie na pewno.
A ten Ewron to nie jest fake, jak widzicie.
I co? I co? Hycel. Patrzcie sam.
No. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Myślę, że się zrobiłem z tego spróbuj się nie zaśmiać. I cześć.